Powitanie Lata organizujemy od dwa tysiące siódmego roku, a w tym roku jest to taki wyjątkowy dzień, ponieważ i mecz Polska-Czechy, gdzie przygotowaliśmy duży telebim dwadzieścia cztery metry i koncert Pawła Kukiza.
A dlaczego akurat koncert Pawła Kukiza?
Ponieważ Paweł Kukiz jest jednym z najlepszych piosenkarzy w Polsce i średnie pokolenie, i czyli to moje, i to takie młodzieżowe, świetnie się bawi przy jego muzyce i mam nadzieję, że to będzie wspaniała zabawa.
Jaki pan typuje dzisiaj wynik?
cztery jeden dla Polski.
Żużla i bardzo, bardzo z tego miejsca wszyscy mu tutaj dziękujemy.
Poszła tam.
Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy podziękować gminie Raszków też za pomoc dla Władimira Borodulina i wręczyć te symboliczne t-shirty właśnie z logo gminy Raszków. Także serdecznie dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Jest mi szczególnie miło, ponieważ pan Artur Bieliński jest moim wychowankiem. Cztery lata uczyłem go w liceum i zawsze, gdy go widzę w telewizji, gdy mówi i komentuje wspaniałe rezultaty naszych chłopaków, to zawsze mi serce bardziej gorąco bije. Jak widzimy, na tej koszulce jest herb naszego miasta. Przekażę ją na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
I cały pęk kluczy fioletowych. Kiedy gubię się w rachubie, tak, tak tu jak i tam, tę wyliczankę mam. N W R A B C, wypada, że tak trzeba, Grać i śpiewać, ene duera swing, wypada przecież tak. Ene duera swing, kołyszą się tak fale mórz i drzewa. Taki podział, taki rytm.
A ja stąd nie wyjadę i ty, Johan, nie jedź też. Tu jest moja ziemia, a twój Heimat, ona nasza wspólna jest. Tu jest moja ziemia, a twój Heimat, ona nasza wspólna jest. Ja się tu urodziłem i kocham ten Śląsk jak ty. Jestem Ślązakiem, du bist ein Schlesien, das ist unsere Gemeinde. Jestem Ślązakiem, du bist ein Schlesien, das ist unsere Gemeinde. I uwaga! Jolo, jolo! I dalej!
Tato nie dał mi rowerka, przechlał auto w domu Felka, wrócił rano bez pieniędzy i powiedział: jestem nędzny. Mama się zdenerwowała, tatusiowi w mordę dała. Wtedy tatuś już od roku poszedł gdzieś i mamy spokój. Uczyła i że będzie nas prowadzić cały czas. Nawet jeśli czasem coś się dzieje, że już nie ma odwrotu, bo co? Jeśli nawet mnie nie ma przez cały dzień, to co? Może ci opowiem, może nie. Możesz mi wierzyć albo nie. Zresztą swoje zawsze i wiesz. Jeśli nawet ja czasem jestem zły, to co? Podejdź tylko i jak zawsze przytul się. Wszystko przejdzie, zmieni się. Ja to wiem i tylko wiesz. Wiem, że miłość połączyła nas i że będzie nas prowadzić.